Cześć, witam Was na kanale Marcin Kotowski Fishing na kolejnym filmie z wędkowania.
Siemka.
Dzisiaj kolejny raz niewielka, nizinna rzeka i kolejny raz mile spędzony dzień nad wodą. Troszkę za okoniem, troszkę za szczupakiem. Zobaczymy, co będzie chciało gryźć, czy w ogóle coś będzie chciało gryźć, co złowimy i na co złowimy. Tak jak widzicie, stanęliśmy w miejscu, które ostatnio dało nam fajne okonie. Tak zaczynamy, patrzymy, czy one są tutaj, czy reagują, czy uda się na dzień dobry złowić kilka rybek. No i to jest to, że mogą nie chcieć, nie? Jak nie założysz czegoś odpowiedniego.
Tak. No ja bez dotyku na Chińczyka, nie?
Ja też bez dotyku. Próbuję.
Też wiemy, że one tutaj są, to one tutaj lubią troszkę później odpalić, nie? Widzisz, jakie to jest, nie?
Podchodzą, może wchodzą, wiesz, do tego kanałku.
Dobra, zmieniam. Nie ma co męczyć na coś, co nie ma dotyku.
No, ja też zaraz. Nie wiem, czy te fioletki twoje, chociaż ja chyba postaram się znaleźć tą samą. My takie trzy cztery gramy łowiliśmy. Tak, słuchajcie, no, o, tak jak widzicie, wodą idzie normalnie żur yy, i pełno, pełno roślinności. Oczywiście ona też gnije, ale się dowiedzieliśmy przed chwilą, bo rozmawialiśmy yy, z kolegami, z wędkarzami, się okazało, że są tu też na wodzie, yy, że popłynęła duża bara i wszystko z dna ruszyła, pościnała całe zielsko, zrobiła po prostu taki mocno zamulony klimat i te rybki prawdopodobnie muszą swoje odchorować, mogły siąść, mogą nie mieć ochoty żerować w takim żurku. Generalnie no, ktoś im mocno namieszał w chacie, więc robimy taką szybką decyzję, lecimy mocno, mocno na górę, żeby zobaczyć, czy tam jest już troszeczkę czystsza ta woda i czy tam one są aktywne. Przemieszczamy się.
Słuchajcie, nie mogę włączyć GoPro, dlatego nie, nagra, nie nagram wam brania, nie ma. Rzuciłem w dołek, ale jest dobra ryba, więc już nie kombinuję. Dobra jest ryba.
Pokażemy rybkę.
Idzie do brzegu. Z daleka zrzutu. Ładnie strzelił i jest. Dobra ryba. Dobra ryba. Uuu.
Co panie?
No widzisz, tak nieraz jest. Złośliwość rzeczy martwych nie nagrywa. Nie nagrywa. Nie pokazywaliśmy wam tego wcześniej. Odpłynęliśmy z tamtego miejsca, popłynęliśmy w górę. Czyściej jest, mniej ziela, tak jak myśleliśmy. Ale zrobiliśmy dwa miejsca okoniowo, bez dotyku. Zrobiliśmy jedno miejsce tak krótko szczupakowo, też bez dotyku. I tak nie mogliśmy się wstrzelić, bo bardzo dużo ziela jeszcze jest. Nie zeszło to ziele. Nie mogliśmy znaleźć czystego koryta, nie mogliśmy się w tych naszych metach starych odnaleźć i w końcu trafiliśmy troszeczkę czystego. Stanęliśmy, po środku jest kępa, przed kępą dołek, poniżej kępy dołek. Czystego trochę. Mówimy, staniemy, tak nietypowo, nie na znanym miejscu, na jakiejś prostej, ale jest czysto, bez ziela i tak opukamy, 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 opukamy. Nie wiem, piąty, szósty rzut, Tomek? I od razu siadła piękna ryba, piękny szczupak, naprawdę gruba, fajna ryba.
Piękna, gruba.
Longinus dwanaście centymetrów złoty z celownikiem, dziesięć gram główeczka, pięć albo sześć zero hak. No i co? Leci do domu. Ło! Stoi, poszła. To nie było dobre wypuszczenie. Wyślizła mi się, ale świeżutko dopiero złowiona. Zaraz się ustawiła i powoli zeszła. No to co? Próbujemy drugą. Tym razem ja. Miałem boom.
O, panie.
Takie krótkie, ale wiesz, jak tu, tu, tu nie ma innych boom, nie?
Tak.
Ale zaciąłem już pusto, tak jakby wziął i muszę oglądnąć gumę, jak ona tu wygląda po tamtej. A tu ze środka już. No nie mogę daleko rzucić, no ale to potem się przestawimy. Chociaż wydaje mi się, że jak dalej rzucę, to już też łapię zielsko. Nie wiem, czy mnie założył osiem gram, wiesz? Że dłuższy opadzik był.
Bo szybko łowię. Chociaż może te szybkie je pobudza.
Pobudzają.
Tak. Łowiłeś lżej, nie? Co, tak. Założę te osiem. Widzisz? Pójdę ekstrem, ale mi leci, zobaczcie. Cały czas tu jucha, ręcznik będzie do prania. Seledyna mocnego, agresywnego. osiem gram, tak trochę lżej. Ale już nie, nie rzucę tak daleko.
No naturalnie. O, chyba potem zakręt.
No. No dobra. Wygoniłeś mnie z bazy. <laughs> Tak chcę troszeczkę wolniej. Patrz, jest. Ale zebrał z dna. Miałem tu takie wcześniej z dwa dotknięcia. I jak położyłem na dnie, to z niego zebrał. Ale ciężkie dzisiaj te okonie. No ale udało się złowić taka. Po tych szczupakach pierwsza miejscówka okoniowa, no i jest pierwszy pasiak. I wcześniej chyba miałem dwa mikro dotknięcia, ale nie jestem pewny. Wypuścimy go. Taki fiolecik założyłem, ale zaraz muszę sprawdzić i inną główkę, cięższą, cztery gramy i inny kolorek, bo tak jakbym miał dwa, mówiłem ci, nie? Takie mikro dotknięcia, ale ten też, to ta, takie było zabranie z dna wręcz.
Mhm.
Może są, ale nie chcą. No dzisiaj taki może być ciężki dzień, że ta ryba naprawdę jest nieaktywna. No i tu tak już te zielsko, tak w tym zielsku miałem go, ci powiem. Nie tam na tym czystym, tylko o. Tu już w tym zielu. No ale to zielsko przeszkadza. O, i tak z prądem jedno branko miałem. To straszne dro drobienie. No póki nie zejdzie to zielsko, takie fajne te łowienie na tej rzece, bo bardzo, bardzo wymagające, bardzo techniczne. Nie za proste, bym powiedział. O, gdzieś był! Bez brania zebrał. Myślałem, że wiesz, taki opór yy, o jakąś trawę, a to była ryba, nie? Dała znać o sobie, jak nie chciałem jej.
Na szczytóweczce tylko było. Nie wziął. No trzeba pokombinować może z kolorkiem, ci powiem. Wiesz, że to mały detal. Ostatnio było to widać, tak? Mały detal powodował, że z nierybnej wody robiła się rybna i odwrotnie. A tam jest, zahaczyłem już. Jest. Dobre branie. Dobre branie i dobre, dobry okoń. Z dna. Z dna tutaj na tym czystym, nie?
Mhm.
Takie krótkie, krótkie, krótkie skoki po dnie. Zobacz, jak zechlał. Jest. Kolejny piękny okoń. O, założyłem takiego rippera. Kiedyś był, kiedyś był szklisty, ale się przebarwił takim fiolecikiem i seledynowa główka. Ciekawe. Znalazłem ten seledyn. Pozwolisz, że podejdę.
No, Będzie nam łatwiej łowić.
O, rzucasz, a to kurwa wszędzie płynie.
No to masz rację, no.
Znowu.
To, to na pewno.
Po prostu była czysta woda, nie? Wiesz, było te ziele jeszcze gdzieś tam, ale po wierzchu normalnie było, nie? Nieraz coś przepłynęło, ale nie takie jak teraz, że wiesz. Całe te chmary. Jest! Jest! Gdzieś miałem trącenie i teraz tutaj przy łodzi. Przywalił. Też dobry szczupak. A tak mnie tak szczupakowo, widzisz, się wzięło. <laughs> I drugi na koniec dnia. Nie wiem, czy dobrze kamerkę miałem ustawioną, czy się nagrało. Drugi na koniec dnia. A miałem trącenie, ci mówiłem, takie delikatne.
No. I proszę.
Eee, I tutaj przy łodzi bum. Siedzą w tych trawach jeszcze, siedzą.
Jak ładnie zajadł.
Ładnie zjadł, tak. Guma, ta sama złota, pięknie zagryzł. No taki już normalny polski wymiar miarowy yy, szczupaczek. Pięknie o zachodzie słoneczka. Fajnie się mieni, co?
Tak.
No dobra, odhaczamy go. O. Ciężko, ciężko, ciężko się łowi, słuchajcie, ciężko w tych trawach, ciężko przeprowadzić tą gumę, ale można. Wypuszczamy szybciutko. Może tym razem się uda. Ale ładny też, grubiutki, zobacz jaki grubiutki. A, poszedł. Ten ładnie poszedł.
To jeszcze raz gratulacje.
Dwie rybeczki są.
O, gdzie ja tam rzuciłem, panie. A, tam płynie tego. Nie poprowadzisz, patrz, rzuciłem dobrze, ale tyle tego płynie,
Tak, no nie ten, nie?
że od razu, od razu mam rzut do kitu, bo z wierzchu to zgarniam. Trzeba chyba jeszcze poczekać, aż to wszystko zejdzie i spłynie. O, od razu w kępę. No dobra, jak widzicie, no udało się tu złowić szczupaka. Tomek się męczył okoniowo, nie udało się tu złowić żadnego okonia, nawet brania. I co? Podejmujemy decyzję, szybko lecimy na naszą metę okoniową z poprzedniego filmu.
Lecimy.
Patrzymy, czy one w ogóle są, chcą i coś się uda złowić. I jak starczy czasu, to jeszcze może parę rzutów szczupakowych, także pan, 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 panie, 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 pan maszyny.
Odpalone.
Nie no, chyba się jednak wystawię, co? Za głęboko. Bo to wiesz, co chwilę nas przestawia. Nie chciałem za blisko, ale jednak trzeba chyba trochę bliżej. Masz? Masz? A ja tu się przestawiam, kombinuję, a Tomek holuje o zachodzie słońca. Ale zobaczcie, co płynie, jaki syf. Nie idzie nic poprowadzić. O, i dobry. Dobry. Yy, twoja pierwsza ryba dzisiejszego dnia.
Moja pierwsza ryba, wypracowana, wymęczona.
Zobaczcie, zobaczcie, jak jest ciężko, ale ładny. Chociaż go dłużej zaprezentuj, no. O, ładny okoń, nie?
Tak.
Mamy okonia, mamy zachodzik. O, jest piękny zachód. No i co? Pełni nadziei. Tak.
Chyba że te małe żerują. Ło! Ło! Wiesz co wzięło, nie?
Wiem.
Zawinął mi szczupak przed chwilą. <laughs> Przynętę. Z ziela ją wyciągnąłem i w momencie jak ją wyciągałem z ziela, to zawinął zaciek, jak pościnał te trawy. Zawinął może za nią. Weźmiesz podbieraczek? O, stał tu w tej kępie, zobacz. <laughs> Na szybko wam ją pokazuję. O, no ale są tu, są tu, widzisz. Oj, udało się, ale mamy tu galimatias to. O, taki zjelony. Oj, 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 oj.
Do wody chcę.
Chcę do wody, także szybko go wypuszczamy. Trzeci, też miarowy. Piękny zielony, też grubiutki. No, mały. Idź. Męczymy się. No mamy wieczorny koncert ptactwa. Oj. No ciężki dzień, nie? O, ale to jest najgorsze. O. No co, Tomek? Bo już księżyc widać. Chyba trzeba złożyć szable, poddać się. Nie będzie sety dzisiaj. Nie będzie więcej szczupaków. Końcówkę dnia poświęciliśmy tej rybie. Ale nic więcej się nie wydarzyło, nie zanotowaliśmy żadnego więcej brania. Tak to bywa.
No i kończymy, tak jak przed chwilą wam mówiłem, ten y, piękny poniekąd dzień, ale trudny dzień. Ryby dzisiaj nie do końca chciały z nami współpracować, nie do końca pokazały możliwości ten, tej pięknej rzeki, chociaż ja nie mogę narzekać. Tomasz, jak widzicie, już się zwija. Trzy szczupaki zaliczone, z tego naprawdę piękna jedna, ta pierwsza ryba, ponad osiemdziesiąt centymetrów. Dwa okonie wymęczone, jeden okoń Tomka wymęczony. To pokazuje, że dzisiaj te okonie nie chciały brać, nie znaleźliśmy na nie sposobu, nie znaleźliśmy ich może miejsca bytowania. Jeszcze ciężkie warunki, ale co, Tomasz, na pewno tu wrócimy.
Jak najbardziej.
Chyba w tym roku troszeczkę pomęczymy tą rzekę, więc może uda się połowić świetnych, pięknych ryb, chociaż na dzisiejsze ja też nie mogę narzekać. Jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i co? Widzimy się na następnym filmie. Być może też z tej pięknej rzeki.